Króliczek i tajemniczy pociąg. Była ciemna, spokojna noc, a mały króliczek leżał w swoim łóżeczku, przytulając ulubioną przytulankę. Mama króliczka, siedząc obok, śpiewała mu kołysankę, starając się go uspokoić. Króliczek uwielbiał, gdy mama śpiewała, ale bał się, kiedy tylko przestawała i próbowała wyjść z pokoju. Nie odchodź, mamo, króliczek wołał, trzymając się jej ręki. Boję się ciemności i duchów. Mama uśmiechnęła się ciepło i pogłaskała króliczka po głowie. Nie ma się czego bać, mój mały króliczku. Ciemność to tylko brak światła, a duchy są tylko w bajkach. Śpij spokojnie, jestem tutaj. Tajemniczy pociąg. Jednak tej nocy, gdy mama śpiewała, króliczek zauważył coś niezwykłego. W kącie pokoju za zasłoną pojawiło się delikatne, migoczące światło. Króliczek wstał z łóżka, ciekawy, co to może być, i podszedł bliżej. Odsłaniając zasłonę, zobaczył mały, tajemniczy pociąg, który cicho turkotał na swoich miniaturowych torach. Co to za pociąg? Króliczek zastanawiał się na głos. Pociąg zatrzymał się, a z małego okienka wyjrzał sympatyczny konduktor w czerwonej czapce. Witaj, króliczku, zawołał konduktor. Jestem pan Puf, konduktor tajemniczego pociągu. Chciałbyś wyruszyć na przygodę? Króliczek, mimo że był trochę przestraszony, poczuł ekscytację. Zdecydował się wsiąść do pociągu, który ruszył w ciemność. Pociąg przejeżdżał przez ciemny las, a króliczek czuł, jak jego serce bije szybciej. Nagle pociąg zatrzymał się, a króliczek zobaczył małą sówkę siedzącą na gałęzi. Witaj, króliczku, powiedziała sówka. Jestem sówka mądra. Wiem, że boisz się ciemności, ale wiesz, że w nocy las jest pełen pięknych dźwięków i tajemniczych stworzeń? Króliczek spojrzał wokół i usłyszał ciche śpiewy ptaków, szelest liści i delikatne kroki małych zwierzątek. To naprawdę piękne, powiedział króliczek, czując się trochę odważniej. Pociąg ruszył dalej i wkrótce dotarł do wielkiego starego zamku. Króliczek poczuł dreszcz na plecach, ale postanowił wejść do środka. W zamku spotkał wesołego ducha o imieniu Duszek Śmieszek. Cześć, króliczku, zawołał Duszek Śmieszek. Nie bój się mnie, jestem tu, żeby cię rozśmieszyć.
Duszek zaczął robić śmieszne miny i opowiadać zabawne historie. Króliczek śmiał się tak bardzo, że zapomniał o swoich strachach. Dziękuję, duszku śmieszku, powiedział króliczek. Teraz widzę, że duchy mogą być przyjazne i zabawne. Pociąg ruszył dalej i dotarł do magicznego ogrodu, w którym kwiaty świeciły jak gwiazdy. Króliczek spotkał tam wróżkę o imieniu Gwiezdna Wróżka. Witaj, króliczku, powiedziała wróżka. W ciemności można znaleźć wiele pięknych rzeczy, jeśli tylko otworzysz oczy i serce. Gwiezdna Wróżka pokazała króliczkowi, jak kwiaty otwierają się tylko nocą, jak świetliki tańczą w powietrzu i jak księżyc oświetla wszystko swoim delikatnym blaskiem. Teraz rozumiem, powiedział króliczek. Ciemność nie jest straszna, jest pełna magii i piękna. Kiedy pociąg wrócił do pokoju króliczka, króliczek poczuł się odważniejszy i spokojniejszy. Wysiadł z pociągu i zobaczył, że mama nadal siedzi obok jego łóżka. Mamo, miałem niesamowitą przygodę, zawołał króliczek. Spotkałem sówkę mądrą, duszka śmieszka i gwiezdną wróżkę. Teraz wiem, że ciemność jest pełna pięknych rzeczy i nie ma się czego bać. Mama uśmiechnęła się i przytuliła króliczka. Jestem z ciebie bardzo dumna, mój mały króliczku. Teraz śpij spokojnie, a ja będę tu obok ciebie. Króliczek zasnął z uśmiechem na twarzy, czując się bezpiecznie i odważnie. Wiedział, że ciemność nie jest straszna, a duchy mogą być przyjazne. Każdej nocy, kiedy zasypiał, przypominał sobie swoje przygody z tajemniczym pociągiem i czuł się coraz pewniej. Króliczek nauczył się, że ciemność może być pełna magii i pięknych rzeczy, a duchy mogą być przyjazne i zabawne. Dzięki swoim przygodom z tajemniczym pociągiem króliczek zrozumiał, że nie ma się czego bać i teraz zasypia spokojnie, wiedząc, że ciemność jest tylko kolejną częścią jego wspaniałego świata.